Chciałam tylko Państwu powiedzieć, czym my się zajmujemy, bo staramy się dotrzeć do takich środowisk, e, gdzie każdy może znaleźć jakieś miejsce dla siebie, w którym będzie odkrywał to, kim jest, e, w którym będą się tworzyć takie więzi bardzo bezpieczne, tak jak właśnie tutaj dzisiaj między nami. Beneficjenci są różni, są to też dzieciaki z wrocławskich domów dziecka, z placówek wychowawczych, dzieci z trudnych rodzin, ale też no, dzieci ze zwykłych rodzin, po to, że często te środowiska, przeplatając się, mogą czerpać od siebie nawzajem.
Otrzymując to kakao, które jest taką medycyną serca, która daje nam taką mm, piękną przestrzeń do tego, żeby zbliżyć się, mm, zbliżyć się i do siebie, do siebie samej, samego, do siebie nawzajem, mm, do natury, do tego, co jest w nas żywe. I zapraszam Was również do tego, aby połączyć się ze swoją intencją.
Amor, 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 medicina del corazón. Amor, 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 medicina del corazón.
Tą intencją może być naprawdę wszystko, czego w danej chwili potrzebujecie albo pragniecie. To, co po prostu pojawi się w Was, w Waszym sercu, w Waszym umyśle, w Waszym ciele.
Medicina de la luna, medicina del cielo, medicina de las estrellas. Amor,
Zachęcam Was też do tego, żeby naprawdę może nawet zamknąć oczy i rozluźnić się i po prostu być.
amor, medicina del corazón. Medicina de las plantas, medicina del agua de la vida, medicina del abuelo fuego, medicina de mis ancestros.